Dzisiaj z cyklu najgorsze rzeczy do jedzenia, jakie możesz sobie wyobrazić. W poprzednim krótkim wideo mówiłam o mleku owsianym. Teraz będziemy mówić o batonach proteinowych. Po co tyle tych protein? Co się w tych batonach proteinowych znajduje? Na co zwrócić uwagę na etykiecie? I oczywiście ile protein Ty potrzebujesz? To zależy od Twojego wieku. Wiemy, że starsi ludzie potrzebują o wiele więcej protein niż ludzie dorosły w średnim wieku. Dorośli ludzie w średnim wieku mniej więcej jeden do jeden przecinek dwa na ki-, gramów protein na kilogram masy ciała, więc też zależy od Twojej wagi. Jeżeli ważysz sześćdziesiąt kilo, to minimum, minimum, żeby nie mieć zaniku mięśni, potrzeba Ci sześćdziesiąt do osiemdziesięciu gram protein dziennie. Natomiast jeżeli jesteś starszą osobą, to na pewno od jeden przecinek dwa do jeden przecinek pięć, jeżeli jesteś starszą osobą, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat, to i jeżeli masz choroby chroniczne, wtedy jeszcze więcej protein potrzeba, aż do dwóch gramów na masę ciała. Więc jeżeli taka osoba waży na przykład pięćdziesiąt kilogramów, czy przypuśćmy, no po-, powiedzmy sobie, że pięćdziesiąt kilogramów, to musi zjeść sto gram protein dziennie. Ten dziewięćdziesięcioletni staruszek, który może nie ma zębów i nie może tak dobrze gryźć mięsa na przykład. Ile to się równa? Y, nie wiem, musiałby zjeść dziesięć jaj dziennie, albo musiałby zjeść, e, cały bewsztyk z polędwicy, dosyć duży, żeby sprostać, em, tym wymaganiom. Więc wymogi są większe, jak jesteś starszy, wymogi są większe, jak jesteś, jak masz chroniczne choroby. I jak jesteś starszy z chronicznymi chorobami, to są największe wymogi protein i tych protein trzeba dużo jeść. Oczywiście przemysł, em, ten, który produkuje dla nas jedzenie, sztuczne jedzenie, y, zrobił z tego wielką, mm, dochód, dlatego że robią różne batony proteinowe. To jest bardzo szybko, żeby te proteiny sobie dostarczyć do swojego organizmu. Kupujesz taki baton, dwadzieścia gram protein i myślisz, że już dostarczasz sobie tych protein. Tylko tak naprawdę, co się znajduje w tym batonie proteinowym? Jeszcze raz eksperci nam tutaj powiedzą. Yy, Zapraszam, yy, i zobaczymy, w jaki sposób patrzeć na etykiety i co naprawdę się znajduje w batonie proteinowym, jakie są tam składniki. Okay.
Pure protein bars. Now, this one, it kind
A więc czyste batony proteinowe jest napisane, prawda, na batoniku, przepraszam.
of marketing makes it look healthy, but it says twenty grams of protein on it.
I marketingowo naprawdę wygląda to na zdrowe.
And I see the picture here. It's a galactic brownie,
Widzimy, że jest napisane, że jest dwadzieścia gram protein, więc dosyć dużo, prawda? dwadzieścia gram białka.
which sounds delicious. Man, I bet this does taste really good.
Nazwają, nazywają to galaktyczne brownie, co oczywiście brzmi bardzo, bardzo pysznie, dlatego że to jest marketing, ok? Więc marketing jest niesamowity, jeżeli mogą użyć nazwy takiej, żeby cię przyciągnęła, bo co, bo co oni chcą zrobić? Na czym, cześć Jotiska, na czym zależy tym firmom, którzy produkują jedzenie, batony proteinowe, na czym im zależy? Jak oni już wyprodukują i to jest na półkach, co, co ma się z tym stać? To musi być sprzedane, ok? To musi być sprzedane, więc oni będą używać takich rzeczy, takich sloganów, żeby to sprzedać, prawda? Więc galaktyczne brownie,
My mouth's actually watering a little bit.
aż mi ślinka cieknie, na opakowaniu jest napisane, że produkt jest, e, zawiera sztuczne i prawdziwe e, składniki, um, aromaty, czy składniki flavors, to znaczy s-, e, smaki, sztuczne i prawdziwe smaki.
It says naturally and artificially flavored. Oh, it's gluten-free, so of course it's healthy. The gravel
Oczywiście nie zawiera glutenu, więc chyba jest zdrowy.
in my driveway is also
Żwir na moim podjeździe do domu też nie zawiera glutenu i ja go nie jem.
gluten-free, so it's worth remembering that. My eyes are bad, so I'll have you look at that in the ingredients here. Holy moly, what is going
W ogóle nie widzę nawet tych składników, dlatego jest tak małym drukiem, że trzeba się skoncentrować, więc zanim ty to się zastanowisz, czy kupisz, bierzesz do ręki, tu się spieszysz, a tu musisz się skoncentrować nad maleńkim druczkiem składników. To lepiej w ogóle nie czytać, tylko po prostu kupię te batony i koniec, prawda? Po to jest to zrobione.
on? There's more ingredients there. If we wanted to read all the ingredients, it would take two or three hours, I feel like.
Tutaj jest więcej składników. Gdyby wszystkie przeczytać, to chyba dwie godziny by trzeba czytać te składniki.
There's gotta be at least thirty ingredients
trzydzieści składników jest w tym batonie proteinowym, w tym batonie białkowym. trzydzieści składników, ok?
here. Um, and I wonder, I don't know if the F D A has any font size requirements
Zastanawiam się, czy F D A ma jakieś wymagania dotyczące rozmiaru czcionki. Ja wiem, jaki jest rozmiar czcionki wymagany w Polsce, jest to siódemka, prawdopodobnie w Stanach też, że, żeby, y, średnie oko człowieka mogło to przeczytać.
on the ingredients. I mean, who could read that? You know,
Yeah, I I can't.
Kto to może przeczytać?
It just looks
Jest to
I mean, look at
like a
tak małe.
the size of it. It's so small.
Wygląda jak rozmazana plama.
Well,
Well, what's funny is the first word I see is pure.
<laughs>
Pierwsze słowo, które widać, to jest pure, czyli czysty, czysty baton proteinowy.
Pure protein. So this is, these are interesting 'cause they're part of a Growing section of the grocery store, which
Czyste białko. Więc to jest interesujące, ponieważ te rzeczy, te produkty stanowią część coraz większej sekcji sklepów spożywczych, w których sprzedaje się żywność wzbogaconą w białko, podszywającą się pod zdrową, choć w rzeczywistości tak nie jest.
is sort of the protein-enriched foods that masquerade as healthy but are not actually healthy. And you
I teraz, jeżeli ta żywność białkowa podszywa się pod zdrową, wtedy ona jest we wszystkich tych sklepach zdrowych, ok? Więc sklep organic, sklep z organicznymi rzeczami, sklep zdrowia i tak dalej, i tak dalej. W tych sklepach wszystkich albo na przykład półka, czy na przykład y, rząd, w którym są zdrowe niby rzeczy do jedzenia. Tam te, ba- tam te batony właśnie leżą, prawda?
can see that if you do a little more digging beyond the calories, because I mean, alluded to our previous discussion of calories,
Jeśli troszeczkę przyjrzymy się bardziej, yy, nie tylko kaloriom, wspomnieliśmy wcześniej, że duże, pogrubione litery yy, pokazują kalorie.
big bold letters, a hundred eighty calories. Doesn't sound
Oczywiście to jest ten pierwszy składnik i są one pogrubione, bo każdy myśli, że kalorie równają się, nie wiem, zdrowiu czy niezdrowiu. Absolutnie nie musisz zwracać uwagi na kalorie, tylko uwagę na to, co jesz, prawda? Nie na kalorie, absolutnie. Dlatego, że ciasteczka niektóre mają bardzo mało kalorii. Co to będziesz same ciasteczka jadł cały dzień? Absolutnie nie, prawda? Więc to w ogóle kalorie to już dawno jest zdebunkowane i to jest mit. Ale dalej są pogrubione litery na tym
like that many
Sounds
słowa sto osiemdziesiąt
calories.
healthy to me.
kalorii, dwadzieścia gramów białka.
And it's got twenty grams of protein. That is, right?
Healthier.
That is essentially where most of the consumers may stop.
To jest zdrowe, prawda? To jest właśnie moment, w którym większość konsumentów, którzy nie mają pojęcia o tym, co jest zdrowe i co nie, może się tu zatrzymać i powiedzieć, o, dwadzieścia gramów protein, a tylko sto osiemdziesiąt kalorii.
That's, that's how they market it on the front. twenty grams
To jest właśnie reklama, ok? To jest właśnie marketing na froncie.
of protein, one gram of sugar,
I tylko jeden gram cukru
and a hundred eighty calories. These must be healthy.
i sto osiemdziesiąt kalorii. To musi być zdrowe, prawda?
Well, you get to the ingredients and we see things like,
Myśli konsument. Ale zaczynamy czytać skład i widzimy takie rzeczy jak
well, titanium dioxide.
dwutlenek tytanu. No, dwutlenek tytanu to jest straszny składnik, który jest w bardzo wielu rzeczach, szczególnie jest on we wszystkich białych rzeczach jasnych, które mają tą samą konsystencję. Więc wszystkie proteinowe szejki, inne szejki, mleczka do kawy i inne rzeczy, których nie musisz wstrząsać, które mają tą samą konsystencję zawsze, dodany jest dwutlenek tytanu, który jest absolutnie rakotwórczy i absolutnie dewastujący nasze zdrowie. Więc pamiętajcie, titanium dioxide, nie możecie kupować jedzenia, które zawiera titanium dioxide, czyli dwutlenek tytanu.
Um, that's not a great thing for humans. You don't want to be eating titanium dioxide, probably bad
Nie chcesz spożywać dwutlenka tytanu.
for your gut. And the last couple of ingredients are the food dyes, which have been recently
Zły dla jelit. I oczywiście ostatnie parę składników to są barwniki spożywcze, które, których stosowanie zostało niedawno zabronione i uregulowane, więc mamy yellow, yellow five, czyli żółty składnik piątka, czerwony składnik trójka, red three, żółta szóstka, yellow six i niebieska jedynka, niebieskie jeden, to są te sztuczne barwniki, a to nie koniec.
regulated against. You've got yellow five, red three, yellow six, and blue one. That doesn't stop there. You also have sucralose in here, which is a artificial sweetener.
Jest tutaj sukraloza, która jest sztucznym słodzikiem.
So now we're
Oczywiście to zabija bakterie, dobre bakterie jelitowe, prawda? Czyli niszczy nasz mikrobiom.
getting into the realm of, oh, calories are bad. Therefore, we're going to
No więc teraz y, myślisz sobie, że kalorie są złe.
introduce a synthetic artificial sweetener, which has
Wprowadzamy tutaj syntetyczny słodzik, który musi być zdrowy, prawda?
got to be healthy. There's no calories in sucralose,
Bo w syntetycznym słodziku absolutnie nie ma żadnych kalorii, więc to musi być zdrowe. Tak myśli konsument. Oni bazują na tym, co myślą po prostu głupi ludzie, prawda?
Josh.
Mm.
But if you look at sucralose, there are some problems when you look at the
Sukraloza nie ma kalorii. Ale jeżeli przyjrzysz się sukralozie, to naprawdę pojawiają się problemy w analizie danych na jej temat.
data with this. I remember when we were in the liquor store and we were looking at energy drinks,
Pamiętam, jak byliśmy w sklepie monopolowym i oglądaliśmy napoje energetyczne.
this was one of the things that I pointed out to you
To jest jedna rzecz, na którą zwróciłem Ci uwagę.
that I have a problem with is these artificial sweeteners,
I to jest problem sztuczne słodziki.
specifically sucralose, which is
Konkretnie sukraloza, jedna z najgo-, jeden z najgorszych sztucznych słodzików na świecie,
um, brand marked or brand, brand named Splenda.
który e, pojawia się pod nazwą Splenda, prawda? Możemy to zobaczyć.
They have them in packets that are like the sugar
Mamy w paczkach, wyglądają tak jak cukier, bo możemy bardzo fajnie od razu do kawy czy do herbaty to wrzucić, tą paczuszkę, prawda?
now, right? So you can take a Splenda packet, put it in your coffee.
Uh-huh. It's been decades, but I, I couldn't tell you how much of that stuff I consumed.
People like
A więc ja dużo tego konsumowałem wcześniej.
a lot of it. So there are a couple problems with sucralose. There was recently a
Problemy z sukralozą. Niedawno przeprowadzono badanie, w którym podano ludziom podobną ilość sukralozy, co w napojach z cukrem.
study where they actually gave people a similar amount of sucralose to sugar versus water in drinks. And even more than sugar, sucralose made people hungrier
I sukraloza bardziej niż cukier wpłynęła na ludzki apetyt i powodowała, że ludzi, ludzie mają późniejszy głód.
afterward. I think that for most of us, getting enough protein is important. There
Myślę, że dla większości z nas dostarczanie organizmowi odpowiedniej ilości białka jest bardzo ważne. I jeżeli dopiero teraz się przyłączyliście, obejrzyjcie to wideo od początku, bo mówiłam, ile i dlaczego więcej białka jest potrzebne dla starszego człowieka i przede wszystkim dla starszego człowieka, który ma choroby chroniczne. Okay? Wtedy jest półtora raza potrzebne tyle, ile człowiek w normalnie średnim wieku, czterdziestoletni mężczyzna, Potrzebuje o wiele mniej protein niż dziewięćdziesięcioletnia staruszka. Chcę, żebyście to zrozumieli. dziewięćdziesięcioletnia staruszka potrzebuje półtora raza więcej niż facet z mięśniami, który ma czterdzieści lat. Tak się nie wydaje, ale tak jest. Istnieje sarkopenia, zanik mięśni i muszą starsi ludzie brać o wiele więcej protein jeść niż ludzie no, w normalnym wieku, ok? E, średnim.
Something called this protein leverage hypothesis, which
Istnieje coś takiego jak hipoteza dźwigni białkowej,
is not the only thing that affects our satiety,
która nie jest jedynym czynnikiem wpływającym na uczucie naszej sytości, ale ilość białka, którą spożywamy w ciągu dnia,
the amount of protein we get in a day, but I think most of us can have more satiety, that is less hunger,
yy, moż-, spożywanie dobrej ilości białka w ciągu dnia może wpłynąć na zmniejszenie uczucia głodu.
we get enough protein per day. Now, if you ask ten nutrition experts, you might get seven
Jeżeli zapytasz dziesięciu ekspertów do żywienia, możesz otrzymać siedem odpowiedzi na temat zapotrzebowania danej osoby na białko.
answers about how much protein someone needs. I think that a good rule of
Także wszyscy co innego mówią, ale dobrą zasadą, chociaż troszkę przesadną, jest jeden gram białka na każdy funt docelowej masy ciała, czyli dwa gramy białka na kilogram.
thumb for people, which is probably even a little of an overestimate, is one gram of protein per pound of total body, right? So I'm about a hundred
On mówi tutaj prawie dwa gramy, ok? Czyli jeden przecinek sześć na kilogram. To, co znajdziesz na Google, to będzie jeden przecinek dwa do dwóch gramów białka na kilogram masy ciała. Oczywiście, jeżeli jesteś chory chronicznie, to będzie to o pół więcej, o zero przecinek pięć grama więcej na kilogram masy ciała. Więc ja bym powiedziała, że człowiek w średnim wieku mniej więcej jeden gram na kilogram masy ciała dziennie, zapotrzebowanie dobrze przyswajającego się białka, dobrze takiego, które dobrze możemy strawić, rozłożyć na aminokwasy, żeby zbudować swoje białko z niego, prawda? Żeby nie było zaniku mięśni. Jeżeli jesteś starszym człowiekiem, na przykład dziewięćdziesięcioletnią staruszką, to nie można nie trawić białek, bo nie mogłabyś żyć, gdybyś nie, trawi-, nie trawiła białek, dlatego że wtedy nie byłoby białka w twoim organizmie ani aminokwasów i byś umarła. Ktoś mi się spytał, jak pomóc, nie trawię białek. Czyli nie trawisz mleka? Czyli nie trawisz sera? Czyli nie trawisz jajek? Jeżeli nie trawisz jajek, to jedz same żółtka. Czy trawisz żółtka? Proszę o odpowiedź tutaj, dobrze? Bo bardzo dobre pytanie. Nie trawię białek. Co to znaczy? Nie trawisz białek. Co to, co to oznacza, prawda? Więc e, jeżeli jesteś dziewięćdziesięcioletnią staruszką, to potrzebujesz o wiele więcej białka niż czterdziestoletni facet, który ma bardzo dużo mięśni. Ok? Pamiętajcie to. Więc mniej więcej, jeżeli jesteś dziewięćdziesięcioletnią staruszką, to bym powiedziała jeden przecinek pięć minimum gramów, minimum do dwóch gramów na kilogram masy ciała. Jeżeli masz chroniczną chorobę, jakąkolwiek, choroba serca, yy, cukrzyca, yy, nie wiem, choroba autoimmunologiczna, obojętne co, wtedy potrzebujesz o połowę więcej, ok? Więc, więc potrzebujesz nawet do trzech gramów na kilogram masy ciała. Więc jeżeli ważysz pięćdziesiąt kilogramów, będąc tą dziewięćdziesięcioletnią staruszką i masz choroby chroniczne, to potrzebujesz sto pięćdziesiąt gram białka dziennie, czyli piętnaście jaj, dwa bewsztyki albo coś takiego. Ok? Zobaczcie sobie na internecie ile. Pytam się dalej tej osoby, co to znaczy nie trawisz białek? Nie możesz zjeść jajka, nie możesz zjeść sera, nie możesz zjeść twarożku, nie możesz zjeść parmezanu, nie możesz zjeść tatara, nie możesz zjeść ryby, nie możesz zjeść kurczaka, nie możesz zjeść sardynki. Co to znaczy nie trawisz białek? Nie ma czegoś takiego jak nietrawienie białek. Co to znaczy? Czego nie trawisz konkretnie, ok? Proszę, żeby powiedziała mi ta osoba.
sixty pounds, which means I'm aiming for a hundred
Więc jeżeli ja ważę sto sześćdziesiąt funtów, to moim celem jest spożywanie stu sześćdziesięciu gramów, to są funty, ok?
sixty grams of protein
Więc dwa funty, jeden kilogram. Więc on sto sześćdziesiąt gramów białka dziennie według Saladino, ok? On zawi-, on uważa, że więcej niż Google. Ja wam mówię, co Google uważa, ok? Więc jeżeli on uważa, że sto sześćdziesiąt gram powinien jeść, jak waży, y, osiemdziesiąt kilo, tak? siedemdziesiąt osiem kilo, czy coś takiego, sto sześćdziesiąt funtów, to w takim razie staruszka, która waży dziewięćdziesiąt kilo, ok, czyli, yy, przepraszam, która waży pięćdziesiąt kilogramów, czyli dziewięćdziesiąt funtów, powinna jeść sto pięćdziesiąt, a jeżeli jest chora, do dwu, do dwu, do, y, dwudziestu, przepraszam, y, do dwustu, tak, sto pięćdziesiąt gram do dwustu gram białka, ok, dziennie. Więc to zapotrzebowanie się bardzo zwiększa, jak jesteś starszy. Bardzo, pamiętajcie, nie mniej, więcej białka potrzebujesz, żebyście o tym wiedzieli, ok? To jest bardzo ważna rzecz, bo wszystkim zanikają mięśnie. Wszyscy starcy nie mają mięśni, dlatego, że twój organizm po prostu zżera twoje mięś-, mięśnie, ok? Sarkopenia.
per day. I probably don't need quite that much, maybe point eight grams, but it's just easier to remember one gram. And that's goal body weight.
Tak, przecinek osiem. Ja bym powiedziała, że przecinek sześć, przecinek osiem, on trochę zawyża to białko, ale dobrze jest po, po, mm, powiedzieć, że po prostu od jeden do dwóch w zależności, ok?
Now, when you think about that,
Jeżeli masz trzydzieści lat, jesteś zdrowym człowiekiem, jeden gram na kilogram masy ciała minimum, ok? Jeżeli jesteś staruszką z chorobami chronicznymi, do dwóch gramów, czyli podwójną ilość, ok? Białka, zapotrzebowanie.
how does that translate, right? So you think a pound of meat, one of the single ingredient foods or on the outside of the
A więc funt mięsa na przykład, czyli pół kilo mięsa, prawda? Pojedynczy składnik, który można kupić w sklepie spożywczym.
grocery store, a pound of meat has around a hundred grams of protein.
Pół kilo mięsa, funt, pół kilo mięsa zawiera sto, około stu gramów białka.
The other thing that I eat with protein is milk. That has
Drugą rzeczą, którą zawierając białko, jest mleko.
maybe six grams of protein per serving for me.
sześć gramów na porcję mleka, czyli na cup, czyli na dwieście pięćdziesiąt mili-, mililitrów.
So I'm, I'm gonna have to think like, okay, if I Really want to meet my protein needs for the day,
Jeżeli naprawdę chcę zaspokoić swoje dzienne zapotrzebowanie na białko,
I need to be thinking, how am I gonna get that much meat? And maybe
muszę się zastanowić, jak mogę zjeść tak dużo mięsa na przykład, ale możesz zjeść jaja, prawda?
turkey, but you love
Więc jeżeli yy, myślisz o tym, że potrzebujesz gdzieś sto gram białka, przypuśćmy, prawda? No to wtedy dziesięć jaj, ok? dziesięć dwanaście jaj, nie wiem, to chyba będzie tyle. Ale możecie sprawdzić na internecie, bo mogę się trochę yy, mylić.
am I gonna change this health satiety long term?
E, oczywiście mięso zawiera wiele mikroskładników, które zapewniają długotrwałe uczucie sytości.
The major issue is people are not getting enough protein. So I see where
Głównym problemem jest to, że ludzie nie spożywają wystarczającej ilości białka.
they're coming from here. I mean, it's pure protein, right?
Więc tutaj masz napisane na tych batonach, że to jest czyste białko, prawda?
But I don't think that you wanna get protein at the expense of
Ale nie sądzę, że chcesz spożywać białko kosztem sztucznych słodzików, sukralozy i sztucznych barwników oraz karagenu, ok?
artificial sweeteners, sucralose, food dyes, um, carrageenan is also in here, which is harmful for the gut.
Karagin, tutaj tu nie było w ogóle przetłumaczone na polski, karagin, C A R R A G E E N, karagin to jest składnik, który jest przede wszystkim w paszy dla zwierząt. Czyli jeżeli masz psa, jeżeli masz kota i zobaczysz, że w tych puszkach i w tym jedzeniu dla zwierzęcia jest składnik, który się nazywa karagin, absolutnie wyrzuć do kosza. Nie wolno tego dawać zwierzętom. Nie wolno, ok? Zepsujesz kompletnie ich jelita. Jeżeli masz jakikolwiek baton proteinowy lub jakikolwiek shake proteinowy lub jakikolwiek inny produkt spożywczy, który ma na etykiecie karagin, nie wolno tego kupować. Kupujesz, wydajesz pieniądze na truciznę. Po co wy to robicie? Po co wydajecie i się trujecie? Kompletnie niszczycie jelita, ok? Więc karagin, szkodliwy dla jelit, substancja.
You want to get protein from foods that are um, either convenient and higher quality, or foods that you can take the time to prepare.
Ja chcę uzyskać białko z produktów, które są wygodne w przygotowaniu, w dobrej jakości lub takich, których przygotowuję, yy, nie musisz poświęcać dużo czasu.
So this is where it comes to you didn't take the time to prepare.
Właśnie o to chodzi.
So cooking some meat or
Yy, czas przygotowania.
fish or chicken for yourself throughout the day. And I think most of us eating protein at two or three meals a day
Możesz więc w ciągu dnia przyrządzać sobie trochę mięsa, ryby, kurczaka. Myślę, że większość z nas, spożywając białko w dwóch lub trzech posiłkach dziennie, będzie miała pozytywny wpływ na długotrwałe uczucie sytości, brak głodu, utratę wagi i odporność organizmu, prawda?
is going to be helpful for long-term satiety, lack of hunger, weight loss, and resilience, right? We know that when we get enough protein,
Co zjedliście? Napiszcie tutaj, co zjedliście dzisiaj na śniadanie. Ja zjadłam jajecznicę z trzech jaj z dosyć dużą ilością masła i do tego całe awokado. To było moje śniadanie. Na razie jestem syta. Jest godzina jedenasta.
Ja mam wcześniej śniadanie dzisiaj. Bo wstałam wcześnie, ok? Wstałam o siódmej, czy tam o szóstej już wstałam, goniłam psa. Jelenie były na zewnątrz tutaj. <laughs> Jestem w North Carolina i jelonki chodzą rano. Może kiedyś wam sfilmuję, ok? Więc co jeszcze do tego jajka? Co jesz do tego jajka? Jotiska mówi, codziennie jem jajka. Czy jesz bułkę do tego jajka? Czy jesz awokado do tego jajka? Czy jesz organiczne jagody? Teraz sobie wezmę garść organicznych, organicznych jagód, ok? Które zjem na zakąskę, przekąskę, prawda? Więc e, napiszcie tutaj, co jecie rano.
Our bones are stronger, our ligaments
Jeżeli dostarczamy organizmowi wystarczającą ilość białka, nasze kości i więzadła stają się mocniejsze.
are stronger. Those are the things that connect the bones to each other.
To są rzeczy, które łączą się ze sobą.
Our skin is stronger. That's how we make collagen, is from
Nasza skóra jest lepsza, w ten sposób wytwarzamy kolagen z białka, prawda?
protein, especially bio
Wytwarzamy kolagen. Oczywiście musimy mieć odpowiednią ilość witaminy C, odpowiednią ilość krzemu i innych składników, żeby z aminokwasów wytworzyć kolagen. Żaden kolagen się nie przyswaja przez skórę. To są za duże molekuły, nie przechodzą przez pory do epidermisu, ok? I do dermisu. Nie ma czegoś takiego. Kolagen nie jest na skórze, jest w skórze. Ty nie możesz przyswoić kolagenu z ryby, z żyrafy, z kota, z psa, z krowy, z jelenia, ze świni yy, albo z czegoś innego, albo z kolibra. Nie możesz tego kolagenu przyswoić, ok? Ty swój kolagen wytwarzasz. Kolagen to jest białko. Swoje białko wytwarzasz. Wejdźcie na Google i zobaczcie synteza białek. Musisz mieć aminokwasy, ok? Z jaj, z mięsa, z ryb. Aminokwasy musisz mieć, żeby wytworzyć swój kolagen. Rozumiecie? Plus witamina C konieczna, yy, miedź konieczna do wytworzenia kolagenu, krzem konieczny do wytworzenia kolagenu. Więc jeżeli masz ubytki w tych wszystkich, miedź, krzem, witamina C, to nie wytworzysz dużo kolagenu, prawda? Palenie papierosów zabija witaminę C, więc jeżeli nawet suplementujesz, to musisz suplementować pięć razy więcej witaminy C, jak palisz papierosy, niż normalny człowiek i to jest co trzy godziny dziennie, bo witamina C bardzo szybko z organizmu wychodzi, więc witaminę C się suplementuje co trzy godziny, ok? Taka jest suplementacja witaminy C, więc co trzy godziny bardzo dużo witaminy C, jeżeli palisz papierosy, bo nie wyprodukujesz tego kolagenu i będziesz mieć zmarszczki, jak jesteś palaczem, ok? Nie ma mowy. Więc kolagen z białka, zwłaszcza biodostępnego, to jest takiego, które ty możesz strawić, prawda?
animal protein. There are more and more of these, these items in the grocery store.
Zwierzęcego. W sklepach spożywczych coraz więcej jest tych produktów, które są prostymi, wygodnymi składnikami.
You know, simple ingredients that are convenient, but we need to expand that category because most of
Sięgasz, bierzesz baton i jesz.
is this.
Mm.
It's health, health, you know, advertisement, which
Prawda? Powiększają te, y, oczywiście y, powiększają tą linię tych batonów proteinowych, reklamują, że to jest zdrowe.
is really not that healthy, right? It's, it's you know, messaging forward foods that are not actually really that healthy for us.
Oczywiście wcale nie jest takie zdrowe, prawda? Chodzi oczywiście, żeby przekazać dalej informację o żywności, która tak naprawdę nie jest dla nas zdrowa, absolutnie.
And I think when we're when we're in a position where we're gonna buy one of these bars, it's
Jak jesteśmy w takim momencie, w takiej sytuacji, że chcemy kupić jeden z tych batoników, często dlatego, że jesteśmy głodni.
because we're hungry, not because
To jest problem. Oni czyhają na to, że jesteś głodny i że chcesz coś bardzo yy, convenient, ok, bardzo wygodnego kupić, który o, o, otworzysz, zjesz od razu i niby to jest zdrowe, tak?
we're, we're thinking to ourselves, okay, let's make sure I get the right amount of
Right.
A więc myślimy, no chcę odpowiednią ilość białka zdobyć, dlatego może powinnam kupić ten baton.
protein today, right? If I'm just focused on protein, I might be able to lean into the prep. But it's usually hunger that drives us to do this. And you
Ale oczywiście zazwyczaj głód popycha nas do tego, oczywiście.
say, we look at the candy bar aisle and we think, well, this is probably better than, you know, a Kit Kat bar
Patrzymy na alejkę z batonikami i myślimy albo cukrem, albo ze słodyczami, że jest to prawdopodobnie lepsze niż oczywiście batonik jakiś inny, prawda?
or something like that. But do you think in those
Myślimy, że ten proteinowy batonik jest lepszy od innego batoniku. Wcale może tak nie być, ok? Ciemna czekolada czasami może być, tylko musicie zwrócić tutaj na metale ciężkie uwagę. Mam jedno wideo na temat, która czekolada zawiera najwięcej metali ciężkich, a która nie. Może uda mi się podczepić pod koniec tego wideo na temat czekolady, ale czasami ciemna czekolada ma dużo polifenoli, jest o wiele lepsza niż jakikolwiek baton yy, z białkiem, prawda, który ma tyle syfu w sobie.
instances that leaning in the direction of something like fruit would be a better idea
Czy uważasz, że lepszym pomysł jest sięgnięcie po owoc, jak jesteśmy głodni w sklepie, aby szybko zaczerpnąć energii i nasycić się, zanim zwrócisz do domu i przygotujesz sobie posiłek składający się z
to get some quick energy, some quick satiation until you can get home and prep and have some high quality protein?
I always think leaning toward the simple single ingredient foods are
wysokiej jakości białka? Uważam, że lepiej jest zawsze wybrać proste produkty składające się z jednego składnika, na przykład jagody.
better. Um, I did a piece of content about this.
Pisałem artykuł na ten temat.
I don't know how helpful this would be to most people.
Nie wiem, czy byłoby to pomocne dla większości ludzi.
If you're in a grocery store, one of the most accessible but satiating foods might be something like cheese, right?
Jesteś w sklepie spożywczym, przypuśćmy. Jednym z najłatwiej dostępnych, zarazem najbardziej sycących produktów spożywczych może być na przykład ser, prawda?
You ever, I, most people don't do this.
I ja też tak czasami robię. Kawałek dobrego sera ekologicznego, który jest przede wszystkim od na przykład mleka koziego lub mleka krowiego, na przykład cały twarożek. Jeżeli kupisz cały twarożek kozi i go zjesz, jest to o wiele lepiej, niż byś kupił baton proteinowy, ok? Więc to jest dobry pomysł. Ser. Większość ludzi tego nie robi, ale jeżeli tolerujesz nabiał, prawda?
If you tolerate dairy, right? You can get
A oczywiście nabiał z mleka koziego, z, z mleka owczego, czy nawet burrata jest o wiele lepiej tolerowana niż mleko krowie. Właśnie po to sięgaj. Sięgaj po kefir, sięgaj po jogurt, który jest kozi, ok? Który jest owczy. Można kupić ser, szczególnie parmezan.
cheese, especially Parmigiano Reggiano cheese, quite
Oczywiście Parmigiano Reggiano jest kapitalnym wyborem, dlatego że jest to ser surowy, który nie był przetworzony, więc ja zawsze mam kawał w lodówce Parmigiano Reggiano i wiecie, co ja z tym robię? Ja po prostu to biorę do ręki i gryzę. Ugryzę kawał sera Parmigiano Reggiano, bardzo nasycające, bardzo dla ciebie zdrowe, ok?
Zawiera dużo białka, parmezan.
Tons of protein. And it's the type of thing that's like ready-made in the grocery store.
Jest gotowym produktem, który można kupić w sklepie spożywczym.
You could just open the package and eat cheese. Right? This is not the
Możesz po prostu otworzyć opakowanie i zjeść ser.
type of thing we think about, but it's available because
Oczywiście my o tym nie myślimy, ale jest to w sklepie dostępne.
it's funny. I think of this as like, this is modern hunting, right?
Ok?
My hunting grounds are a grocery store, whether it's a
Mój teren łowiecki to jest sklep spożywczy.
Ralph's, an Erewhon, or a Whole Foods. It's only
Ok, nieważne czy R jeden Ralph's, czy Whole Foods, dostępne jest tylko to, co jest dostępne.
available there. Most people are not gonna go out and eat, um, raw meat.
Większość ludzi nie pójdzie i nie zje surowego mięsa.
So we have to think, what are ready
Musimy więc zastanowić się, które gotowe do spożycia produkty dostępne w sklepie spożywczym są lepszą opcją niż inne.
to eat foods in the grocery store that are better options than others? Might be one of them. A banana might be good, an apple, an orange, the fruit you mentioned.
Jednym z nich może być ser, banan, może być dobre jabłko, pomarańcza, owoc, tak jak ty już powiedziałeś.
But if you want more, um, protein, you might actually go for something like a, a bite or two of cheese or Parmesan Reggiano or a good quality, hopefully a jerky or something that's been made with less ingredients that's a little better for you.
Jeżeli chcesz więcej białka, możesz sięgnąć po kawałek lub dwa sera, parmeza, parmigiano reggiano albo dobrej jakości suszonego mięsa, albo czegoś, co zostało zrobione w mniejszy, z mniejszej ilości składników, prawda?
Our friend Bjorn, who's been up the couch, she designed this beautiful studio space that we're in here right now. She brought
Okej, teraz już będą mówić o innej rzeczy. Na ten temat zrobię następny film. Napiszcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat białka, ilości białka, produktów białkowych. Proszę, żebyście mi dali więcej paluchów, bo jak macie, jak mam więcej paluchów, to wtedy to wideo będzie rozprzestrzenione do różnych grup YouTube'a, które jeszcze mnie nie znają, więc proszę paluch dla algorytmu YouTube'a, proszę o subskrypcję. Tutaj na dole możecie subskrybować, jest mały znaczek czerwony o subskrypcję i proszę bardzo udostępnić to wideo. Cieszę się, że oglądacie. Na